Witam wszystkich w kolejnym filmie jak ukręcić muchę i dzisiaj będzie nimfka taka wiosenna, coś a la March Brown. To nie jest taki March Brown, ale tak z wykorzystaniem zająca, z wykorzystaniem takiego syntetyku. Oczywiście całkowity tutaj w tej muszce ten wystrój tworzy ta jeżynka z kuropatwy i dzisiaj taką muszkę chciałbym Wam pokazać, więc nić wiodąca, wróćmy jeszcze, haczyk 14, kulka 3,5, wolfram, no i nić wiodąca Unii 8,0, kolor Rusty Brown. Dlaczego Rusty Brown? Zobaczycie na samym końcu. To się wszystko musi skomponować, także nawijam sobie tutaj tą nić na haczyk. Od razu, jak tutaj sobie jeszcze nawijam tak powolutku, to chciałbym wszystkim podziękować, wszystkim osobom, które zakupiły kawę dla mnie. Bardzo chciałbym podziękować, bardzo miła rzecz i jak mówię, te wszystkie fundusze będą przekazane na zakup mikrofonów bezprzewodowych DJI Mic 2. Po prostu chcę, żeby ta jakość dźwięku na filmach była naprawdę idealna. Ale wróćmy do muszki. Nić mamy nawiniętą, ogonek. Ogonek sobie zrobię z piórka z malarda. No i takich biorę tutaj parę promyków, odrywam i mocuję do haczyka, tak żeby było równo. Przymocuję sobie, zobaczę, jaka jest odległość. Dobra, może być. Zostawiamy taką odległość, mocniej troszeczkę. No i wracam tutaj już do haczyka. Oczywiście jak ktoś nie widział jeszcze filmów na moim kanale, a ogląda pierwszy raz, no to również zapraszam do subskrypcji. No i ta kawa, link macie pod filmem. Zawsze można zakupić mi kawę i przyczynić się do tego, że razem będziemy tworzyć te treści za pomocą tego, że dołożycie się do zakupu tych mikrofonów. Drucik mocuję sobie teraz już do tułowia, do haczyka. To jest też Unii drut.
Miedziany drucik. To nie jest gruby drut, to jest bodajże numer 33. No, drucik mamy i kolejną rzeczą to będzie dubbing. Dubbing na ten tułów i tutaj jest dubbing taki bardzo, ja bym powiedział, ciekawy. To Wam pokażę, tak wygląda, ale tego nie kupicie nigdzie w sklepie. To jest po prostu taka samoróbka. To jest mieszanka oposa, trochę zająca, trochę laser dub, czyli laser dubbing. No i taka mieszanka tutaj wyszła. Ten opos robi całkiem inną tutaj robotę. I to jest taki jasny kolor. O, dobra. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Na razie nałożyłem dubbing na nić. No i teraz sobie tutaj już buduję ten tułów z tego zajączka i oposa. I tak sobie tutaj jadę, tworząc już taką tutaj część takiego stożka. Można sobie wrócić. O. I tu już trzeba będzie dołożyć trochę tego dubbingu. No, tak, na nić. No i tutaj sobie już wykończę. I teraz tak, ja nie chcę tutaj tego dubbingu dawać pod samą główką. Pod samą główką chcę, żeby tutaj została wolna przestrzeń. Teraz sobie to wzmocnię drutem i drut tak dam dosyć ciasno, to będą zwoje, tak żeby on był fajnie widoczny. I tak chcę, żeby było równo zwój od zwoju w jednakowej odległości, ale gęsto. Nie tak rzadko, tylko gęsto. O, może być, dobra. No i mocuję sobie ten drut już teraz nicią wiodącą. Dosyć mocno helikopterkiem. Pozbywam się tej części niepotrzebnej. Tutaj możecie sobie troszkę przystrzyc te, jak wam wystają za bardzo kłaczki, ale nie trzeba. To też będzie dawać takiego efektu fajnego. Dobra, ja sobie tu przystrzygłem, trochę sobie tego rękami wyczeszę, palcami. Dobra, to może być. Mamy tutaj dubbing. No i teraz kolejną rzeczą to jest już piórko kuropatwy. Kuropatwa, białe piórko z tymi czarnymi nakrapianymi plankami na tych promykach. Ja sobie już tak przygotuję tutaj to piórko. No, tak wygląda. I teraz łapię sobie szczypczykami tutaj za koniec stosiny. Już Wam pokazuję.
Tutaj, gdzie jest koniec stosiny, łapię szczypczykami w taki sposób. Odgarniam sobie te promyki. O, do tyłu. I teraz obcinam tą część tutaj, żeby można było spokojnie mieć za co przymocować tutaj to piórko do haczyka. Proszę. Mocno sobie tutaj to mocuję. O, jest. I teraz znowu szczypczyki. Łapię za stosinę. I teraz odgarnę sobie trochę to do tyłu, te promienie, tak żeby przy układaniu się tutaj fajnie układało. Równo na haczyku. I sobie tutaj owijam dookoła. I jak jest, to tutaj mocujemy nicią wiodącą tą stosinę. Dobra, jestem pewien, że jest dobrze, się trzyma. Obcinam tą część pozostałą. Dobra. Ok. I widzicie, tak to wygląda tutaj. Tak wyglądają te promyki tutaj. No ale całą część teraz będzie tworzyć ten dubbing, który dam pod główką. I to jest SLF Whitlocka i to jest Crayfish Orange. Taki kolor. O. I aby teraz nałożyć go, to ja sobie muszę to zrobić w pętli. Po to tylko, żeby fajnie go tam wyczesać, to chcę sobie zrobić to w pętli. Będę po prostu miał świadomość, że będzie się lepiej to trzymało. No i tak, mamy nić rozdwojoną na dwie części i tak palcami ją rozdzielając delikatnie. Ja tutaj tego nie nakładam na jedną nić, tylko takie pęczki wsuwam między te dwie nici. O, tak delikatnie, żeby tego nie tutaj nie rozwalić, nie zsunąć, nie wysunąć, tak żeby były między tymi nićmi. Dobra, jest, jest. Widzicie, tak wygląda. I teraz sobie to skręcę. Nawijarką normalnie się to kręci. O, przypomnę jeszcze raz, że link pod filmem w opisie do kawki. I jak mi postawicie kawkę, to wszystkie fundusze będą przekazane na zakup mikrofonów, aby w filmach dźwięk był naprawdę fajny. Wyczesałem sobie troszeczkę tego dubbingu, on jest taki teraz puchaty i tu pod główką nakładam sobie, trochę odgarniając to do tyłu palcami, o, w taki sposób. Dobra. Gra muzyka. No i co? I teraz już finisher i finisherem sobie to wykończę. Dlatego nić w takim kolorze po to, żeby właśnie ona nie odbiegała kolorem od całości. No i tak muszka, taka nimfka, coś ale mokra, ala mokra, ale to będzie chodzić po dnie, także taka nimfka. No i zapraszam do wykonania. No i oczywiście dziękuję za obejrzenie, zapraszam do kolejnego odcinka, jak wykonać muszkę, a jak coś chcecie wiedzieć, piszcie pod filmem, to będę odpowiadał na wszystkie pytania. Dzięki jeszcze raz i pozdrawiam wszystkich.